Dzisiaj gramy sobie tutaj i no generalnie no zapraszam do oglądania. Jutro wpadnie odcinek z moim kolegą. O trzynastej będziemy go nagrywać, więc ktokolwiek z moich friendów niech od razu będzie, bo będzie może na odcinku, także zapraszam. Lożka, seks na troszkę. Taki dziwny nick lol. Dobra, bierz Nita, bierz to. Dobrze, dobrze, dobrze. I teraz tego. Dobrze, teamek rozkładany. Jeszcze takie pięć minut, tak może ten film. Więc no. Coś zaczęło przed chwilą, ale dobra. Nie biorę tego soczka. Dziękuję. No i wygraliśmy. Super. dziewięć pucharków. I uwaga, uwaga, uwaga. trzy tysiące czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć pucharków i skrzynka. Ale w poniedziałek, jak będę jechał na wycieczkę, b-, robimy wielki opening, więc szykujcie się na odcinek. Do zobaczenia. No, także gramy dalej, ale inną postacią. Więc weźmiemy sobie może Barleya. I poczekajcie. Już jestem po krótkim cięciu, musiałem coś zrobić. Has been lately. Oj, coś chyba dedam. No, dedamy. E tam tyle puszek, tam dwa. To tam nie jest źle. No, może jeszcze dwie giereczki zagramy takie. To teraz weźmiemy może... A, Gina weźmiemy.
Czekajcie znowu na chwilę. Już jesteśmy. Po krótkiej przerwie. Gościu dobrze gra tym Karlem. Już jesteśmy znowu po krótkim tym cięciu. Aha. Dzisiaj nagrywam troszkę odcineczków na zapas. Więc no.